Dzień dobry, witam. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie przesłane pytania. Na te, które się powtarzają, najważniejsze postaram się odpowiedzieć w możliwie telegraficznym skrócie. Zaczynamy od Moniki. Pytanie brzmi: kiedy dokonuje się wyboru specjalności i czy już na pierwszym roku odbywają się zajęcia praktyczne? Na to pytanie mógłbym odpowiadać godzinami. Przedmioty nazywają się może bardzo poważnie i tak rzeczywiście akademicko, ale to przecież studia wyższe, pamiętajmy o tym. Wstęp do dziennikarstwa internetowego, wstęp do dziennikarstwa prasowego, wstęp do dziennikarstwa radiowego i telewizyjnego, wstęp do mediów firmowych i czytelnia prasy. To przykład praktycznych zajęć z pierwszego roku, ale to, co jest chyba najważniejsze i to, do czego pewnie w pytaniach kolejnych, które będą zadawane, będę wracał, to fakt, że te wstępy, tak w skrócie mówiąc, są wstępem do tego, żeby zawód dziennikarza poznawać w praktyce, bo to jest odwiedzanie redakcji, to są pierwsze prace. Nasi studenci pierwszego roku publikują w mediach nie tylko lokalnych, ale także ogólnopolskich, a temu służy to wszystko, co dzieje się na pierwszym roku pod hasłem wstęp i potem może być wielokropek i to wszystko się rozwija. Patrzę dalej. Czy mnie Państwo teraz zaskoczyli? Katarzyna zastanawia się, jaką specjalność wybrać, by mieć zajęcia zarówno z pisania tekstów dziennikarskich oraz dykcji, jak i tworzenia mediów firmowych. I tu nie odpowiem wprost. Katarzyno i wszyscy ci, którzy tak jak Katarzyna chcecie zostać studentami dziennikarstwa Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej. Wiem, że przychodzicie bardzo często, bo poznaję nowych studentów co roku z bardzo konkretnymi planami. Na przykład będę rzecznikiem prasowym, będę dziennikarzem telewizyjnym albo chcę tylko pisać do mediów. To wszystko się zmienia po pierwszym roku. Może nie wszystko, ale często się zmienia. Biorąc pod uwagę to, jakich ludzi poznajecie, jak odbywają się zajęcia praktyczne, o których przed chwilą mówiłem, i jak zmieniają się wasze zainteresowania i jak kształtują się wasze pasje, a dziennikarstwo to jest najwspanialsza pasja, jaką ja potrafię sobie wyobrazić w świecie. Wiem, że nie odpowiedziałem wprost na to pytanie, ale nie zamierzam na nie wprost odpowiadać. Przyjdź do nas, Katarzyno, i zobaczysz, być może to, o czym myślisz w tej chwili, to się zmieni. Praktyki mamy bardzo dużo już od pierwszego roku. Pytanie od Patrycji. Czy zajęcia prowadzą praktycy zawodu, na przykład dziennikarze radiowi i telewizyjni? Jeśli możemy mówić o znaku firmowym dziennikarstwa Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi, to to, że te zajęcia prowadzą najlepsi praktycy, jakich ja jako dziekan jestem w stanie sobie wyobrazić. Pracują z nami tacy ludzie, o których marzyłem, że będą z nami pracować i tacy, którzy kochają pracę z młodymi ludźmi i kochają dzielenie się swoją pracą. Tak, praktyków mamy we wszystkich specjalnościach, specjalizacjach.
Takich, którzy patrzą w bardzo różny sposób na świat. Te zajęcia są różnorodne, te zajęcia są takie jak praktyk. Każdy praktyk jest inny i każde zajęcia są inne, każdy znajdzie coś dla siebie. Kolejne pytanie, pytanie od Krystiana. Czy uczelnia pomaga przy szukaniu praktyk? Gdzie można je odbyć? Ile godzin muszę wypracować podczas ich realizacji? Krystianie, 150 godzin, taka jest norma, ale nie bój się tej liczby, bo większość z naszych studentów to 150 godzin zalicza bardzo szybko i potem praktykuje dalej w mediach, bo zaprzyjaźnia się z dziennikarzami, dokonuje konkretnych realizacji, pracuje przy konkretnych projektach, często nawet projektach, które wykraczają poza dziennikarstwo i są projektami filmowymi. Także 150 godzin to jest obowiązek, ale przypuszczam, akurat dziennikarstwo AHE nie ma z tym problemu, czyli studenci, którzy biegają z dzienniczkiem praktyk na ostatnim roku i szukają, tak jak tonący, który brzytwy się chwyta, żeby uzbierać te godziny. Nie, te godziny są dużo wcześniej uzbierane, bo nasze studia to praktyka. Weronika pyta, gdzie mogę pracować po danej specjalności? I tu odpowiem, Weroniko, wszędzie, gdzie tylko sobie wymarzysz, bo kształcimy dziennikarzy, a nie absolwentów dziennikarstwa, bo nasi absolwenci to bardzo często są już zawodowi dziennikarze, zawodowi pracownicy agencji public relations lub agencji reklamowych. To są ludzie, którzy mają na swoim koncie całkiem pokaźne osiągnięcia dziennikarskie. Rzeczywiście dzieje się bardzo dużo i często dzieje się tak, że szefowie firm, nie tylko medialnych, dzwonią do nas, piszą do nas i pytają, czy mamy zdolnych studentów, którzy mogliby zacząć u nich pracę. Nie praktyki, tylko pracę. I tak się dzieje. Pytanie od Tomasza, trochę podobne do wcześniejszego, ale to możemy je rozwinąć, bo akurat o dziennikarstwie w AHE mogę gadać godzinami. Tomasz pyta, jaka jest szansa pracy w zawodzie po dziennikarstwie AHE? No, Tomaszu, na przykład także można zostać głównym wydawcą najważniejszego dziennika informacyjnego w polskiej telewizji. Tak rzeczywiście się dzieje. Można realizować własne projekty internetowe o zasięgach sięgających kilkudziesięciu, nawet kilkuset tysięcy ludzi z tendencją wzrostową. W skrócie mówiąc, jeszcze raz przeczytam to pytanie, jaka jest szansa pracy w zawodzie po dziennikarstwie AHE? Tomaszu, można spełniać swoje marzenia, już studiując dziennikarstwo, ale także po dziennikarstwie. A cóż w życiu jest fajniejszego niż to, że praca to jest takie hobby. Jak gdybym nie był dziennikarzem w życiu zawodowym, to pewnie jakbym wyjeżdżał na urlop, to zajmowałbym się dziennikarstwem, bo to zawsze całe życie było moje hobby. I tego wszystkim tym, którzy do nas trafią, bardzo serdecznie życzę. I to były te najważniejsze pytania, które Padły od Was. Czekamy na następne. Do przeczytania i do usłyszenia i do zobaczenia w AHE. Przepraszam jeszcze moment, bo jak ktoś mi nie uwierzył i mówi, ale gościu bajeruje. Facebooka. Każdy ma Facebooka pod ręką w telefonie. Wystarczy, że wpiszecie dziennikarstwo i komunikacja społeczna AHE i tam możecie zobaczyć produkcje naszych studentów, które powstają już od pierwszego roku. Własny program informacyjny od początku do końca przygotowywany przez studentów AHE News TV. Prawdziwa gazeta wydawana na prawdziwym papierze, tak jak to było kiedyś i tak jak wydawane są ekskluzywne pisma dzisiaj. Głos Akademii, wystarczy to wygooglać i możecie zobaczyć, jak ważne publicystyczne teksty tam powstają, tworzone przez naszych studentów. To wszystko jest i to wszystko się dzieje. Takich przykładów prac studentów, które powstają podczas nauki, można zobaczyć bardzo wiele i tak się śpieszyłem, żeby do Was wrócić, że pewnie znowu o czymś zapomniałem, ale polecam Wam Facebooka AHE, Dziennikarstwo i Komunikacja Społeczna. Tam tylko przejrzyjcie filmy i zobaczcie, jak rzeczywiście dużo tego powstaje. Spotkania z wielkimi, sławnymi ludźmi, to też się dzieje. Dziennikarze, którzy pojawiają się jako studenci u nas, marzą o spotkaniu z kimś, ze swoim idolem. Wystarczy czasem telefon, wystarczy napisanie maila. Naszym studentom mało, mało kto odmawia, takie spotkania się odbywają. Gościmy też w szkole wybitnych dziennikarzy ze szkół średnich, finalistów i zwycięzców konkursu imienia Wojciecha Słodkowskiego. To znakomity pedagog, dziennikarz, który był współtwórcą dziennikarstwa w tej szkole. Jego pamięci jest poświęcony ten konkurs i to także okazja do wymiany doświadczeń, a to nie tylko niektóre doświadczenia, którymi chcemy się z wami dzielić i dzielą się z wami nasi studenci. Spróbujcie nas, spróbujcie, jak smakuje AHE, wystarczy posurfować trochę w internecie.